Dziś bierzemy na warsztat proste, ale kluczowe pytanie. Co jest lepsze dla Twojej kasy i bezpieczeństwa? Jednoosobowa działalność gospodarcza czy spółka z o o? Interesują nas tylko dwie rzeczy. Ile Ci zostanie w kieszeni i jakie ryzyko bierzesz na plecy. Nie będzie teorii dla sportu. Mówimy po ludzku, bez lania wody. Po tej lekcji masz wiedzieć, kiedy jednoosobowa działalność ma sens, kiedy warto wejść w spółkę, jak różnią się podatki, ZUS, odpowiedzialność i co możesz zrobić w najbliższych dziewięćdziesięciu dniach. Zacznijmy od najważniejszego tematu. Odpowiedzialność. Przy działalności odpowiadasz całym swoim majątkiem. To znaczy, jeśli firma ma długi, w grze jest twój dom, twoje auto, twoje prywatne konto. Urząd czy wierzyciel nie rozróżnia, to firmowe, to prywatne. Ty i twoja firma to jedno. W spółce z o o za długi odpowiada sama spółka. Jest osobnym bytem. Twoje ryzyko jako wspólnika zazwyczaj kończy się na tym, co wniosłeś do spółki. To jest tarcza dla prywatnego majątku. Oczywiście jest jeszcze temat zarządu. Jeśli siedzisz w zarządzie i spółka nie płaci, a ty przegapisz termin na złożenie wniosku o upadłość, możesz odpowiadać majątkiem jako członek zarządu. Ale jeśli działasz rozsądnie i reagujesz na czas, prawo daje ci ochronę. Teraz podatki. W jednoosobowej działalności to klasyka. Płacisz P I T albo na skali, albo liniowo, albo ryczałtem oraz ZUS. Proste, szczególnie na starcie. Ale gdy zyski rosną, robi się ostro, bo P I T plus ZUS potrafią zjeść bardzo dużą część twojej marży. W spółce z o o o podmiotem podatku jest spółka. Ona płaci C I T, najczęściej dziewięć procent dla małego podatnika albo dziewiętnaście procent dla większych, a ty dopiero później decydujesz, jak wyciągasz pieniądze na siebie. I tu jest cała magia, bo nie jesteś skazany tylko na dywidendę. Masz do dyspozycji kilka legalnych, prostych metod. Po pierwsze, wynagrodzenie z powołania do zarządu, uchwała wspólników, stała miesięczna kwota za zarządzanie. Po drugie, masz umowy o pracę, zlecenie, dzieło, kontrakt B dwa B. Wszystko na realny zakres i rynkowych stawkach. Po trzecie, najem prywatnego biura czy sprzętu dla spółki, licencję na znak towarowy, domenę, program. Po czwarte, świadczenia wspólników na rzecz spółki zapisane w umowie na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt sześć. Z punktu widzenia spółki wszystkie te rzeczy są kosztami. Koszt obniża C I T. To oznacza, że zanim w ogóle pojawi się temat dywidendy, część zysku została już sensownie wydana na Twoją pracę, na Twoje zasoby, na Twoje ryzyko. A M I T spółka to zawsze podwójny podatek, dotyczy głównie dywidendy. Masz jednak wybór, więc możesz ten efekt mocno ograniczyć. Dorzucę jeszcze estoński C I T, bo często się pojawia w rozmowach. Na estońskim C I T spółka płaci podatek dopiero wtedy, kiedy wypłaca zysk na zewnątrz. Jeśli reinwestujesz, nie płacisz na bieżąco. To świetne dla firm, które rosną, budują zespół, sprzęt, produkty. Trzeba tylko pilnować, żeby różne świadczenia na rzecz wspólników nie zamieniły się w ukryte zyski, bo wtedy fiskus też swoje weźmie.
Przejdźmy do zusu, bo to jest temat, który boli najbardziej. Działalność gospodarcza. Tu sprawa jest brutalnie prosta. ZUS płacisz praktycznie zawsze, nawet gdy masz słabsze miesiące. Mniejszy ZUS na starcie szybko się kończy, potem wchodzi twarda rzeczywistość. W spółce z o o wygląda to inaczej. Wspólnik w spółce wieloosobowej co do zasady nie płaci ZUS tylko z tego powodu, że ma udziały. Wspólnik jednoosobowy. Tu ZUS zazwyczaj się pojawia, bo prawo traktuje go podobnie jak J D G. Ale jest jeszcze wynagrodzenie z powołania dla członka zarządu. Płacisz składkę zdrowotną bez pełnego pakietu składek społecznych. Dla wielu osób to najtańszy legalny sposób na ochronę zdrowia i stałą wypłatę. Teraz księgowość i formalności. W jednoosobowej działalności jest prosta. Książka przychodów i rozchodów albo ryczałt. Mało papierów, niższy koszt księgowości. Idealne na start, gdy liczby są jeszcze małe. Spółka z o o to pełne księgi, sprawozdanie roczne, uchwały, trochę więcej administracji, ale w zamian dostajesz dużo lepszą kontrolę finansów. Widzisz P i L, bilans, przepływy. Banki i inwestorzy to uwielbiają. Często właśnie dzięki pełnej księgowości szybciej dostaniesz leasing, kredyt czy finansowanie na rozwój. I wtedy koszt księgowości jest po prostu inwestycją. Jak widzicie rynek, duże firmy, korporacje, instytucje zwykle wolą współpracę ze spółką niż z pojedynczą osobą na działalności. Dla nich spółka to ramy, procedury, mniejsze ryzyko. J D G jest świetna przy mniejszych zleceniach i prostych współpracach. Ale im większe kontrakty, dłuższe umowy i większe kary umowne, tym częściej spółka otwiera drzwi. Jest jeszcze temat inwestora, wspólnika i sukcesji. Na działalności nie ma udziałów. Nie dasz komuś dziesięć procent firmy, nie wpuścisz inwestora tak elegancko, trudniej przekazać biznes dzieciom. W spółce z o o masz udziały. Możesz sprzedać część, wpuścić inwestora, dać udziały fantomowe kluczowym osobom, zaplanować sukcesję. Krótko mówiąc, masz opcję, a opcje to wolność. V A T i kasa fiskalna działają bardzo podobnie w obu formach. Możesz być zwolniony do limitu albo rozliczać V A T jako czynny podatnik. Różnicę robi dyscyplina. W spółce pełna księgowość pomaga utrzymać porządek w dokumentach, rejestrach i płatnościach. Żeby to nie było abstrakcyjne, wrzucę kilka przykładów. Przykład pierwszy. Agencja marketingowa. Dwóch wspólników, wcześniej dwie osobne działalności. Dwa pełne ZUSy, podatki rosną, a kontrakty coraz większe. Po przejściu na spółkę ustawili wynagrodzenie z powołania, licencję na markę i najem biura. Spółka ma realne koszty, C I T jest niższy, wypłaty są co miesiąc, dywidenda tylko jako opcja. Przykład drugi. E-commerce. Na działalności właściciel płacił wysoki P I T w dobrych latach i cały czas ZUS. Po przejściu na spółkę auto i magazyn znalazły się w majątku spółki, łatwiej było negocjować leasingi, a przy dużych zakupach zwrot V A T poprawił cash flow.
Efekt. Więcej gotówki na towar, mniej stresu. Przykład trzeci. Software House. Na działalności trudno wejść do korporacyjnych przetargów. Po przejściu na spółkę łatwiej przechodzą weryfikację, wchodzą w estoński C I T, reinwestują w zespół i rozwój. Skala rośnie szybciej, bo forma prawna przestaje być hamulcem. Kiedy zatem trzymać się J D G, a kiedy pójść w spółkę? Jednoosobową działalność wybierz, jeśli zaczynasz sam, masz niskie ryzyko, małe kontrakty i chcesz jak najprostszej księgowości. Spółkę wybierz, gdy skala rośnie, bierzesz większe umowy, zatrudniasz ludzi, korzystasz z leasingów, budujesz markę i zaczynasz myśleć o inwestorze albo sukcesji. Bardzo często moment zmiany przychodzi wtedy, kiedy ryzyko zaczyna ci zabierać sen, a P I T plus ZUS zjadają za dużo zysku. Oczywiście spółka ma też minusy. Księgowość jest droższa, są sprawozdania, uchwały, zarząd musi pilnować terminów. Ale to da się ogarnąć checklistą i nawykami. W zamian dostajesz ochronę majątku, wiarygodność i elastyczne, legalne wypłaty. Na koniec prosty plan na dziewięćdziesiąt dni. Najpierw podejmij decyzję, czy już teraz przechodzisz na spółkę, czy przygotowujesz grunt i liczysz. Potem zadbaj o umowę spółki dopasowaną do Twoich celów. Udziały, reprezentacja, ewentualny artykuł sto siedemdziesiąt sześć. Następnie wybierz księgowość, otwórz konto, ogarnij C R B R i porządek w dokumentach. W kolejnych tygodniach ustaw wypłaty właścicielskie, procedury V A T, miesięczny P and L i krótkie protokoły z decyzji zarządu. I trzy zdania na podsumowanie. Po pierwsze, w jednoosobowej działalności odpowiadasz całym majątkiem, w spółce z o o masz tarczę, wyjątkiem są błędy zarządu. Po drugie, przy większej skali spółka zwykle daje lepsze podatki i tańszy kapitał niż na działalności. Po trzecie, jeśli myślisz o inwestorze, wspólnikach, sukcesji i mocnej pozycji na rynku, spółka z o o po prostu wygrywa w długim terminie.